Siemanko. Z tej strony Tomek. Dzisiaj nagrywamy sobie odcineczek z Among Us, tak jak co piątek. No i gramy, że tak powiem, sobie teraz bez challenge'y. Po prostu sobie tak latam w kółko. No i tak. Mm, taski, nie jestem impostorem. Mało tasków, to mi się podoba. Tu zgaduję, tu admin, o, niebieski. Trochę podejrzane, no ale... Czekaj. Sweep cards, muszę dobrze to zrobić. Aha, wyszedłem sobie. Poczekajcie, o, dobra. I teraz tak, gdzie jeszcze jest zadanie? W dwa i Waypoint. W ogóle jest słaba widoczność. I w ogóle tak trochę... No, słabo bym powiedział. Mamy śmieci do wyrzucenia. Nawiga-, nawigacja. Pyk. Niech ten impostor za długo się nie ubija, bo za chwilę taski skończą wszyscy. Dlatego ja jak najszybciej na takim serwie zabiję. Dobra. No, chyba impostor przegra. Chyba. Tam jakiś czerwony. Trzeba się ich bać. Bo to są takie tacy ludzie, co... No, nie zawsze ten. Teraz na kamerkach chwilę, żeby zobaczyć, kto gdzie idzie. Biały, czerwony, dobra. Już wiemy, gdzie jest biały i czerwony. No i tak. Mm. Szczerze to tak trochę nudno. A. No, czyli tak jak się spodziewałem, biały, white. Znowu na czterech osobach startują. Ja mogę się tak pobawić, bo to będzie szybko. Więc to jest plus. No i nas właściwie już trochę po, ale możecie zostawić tą łapkę, subskrypcję. Mm, no. W końcu.
Czerwony umarł. To albo to jest self report, albo to jest ziemniak. To ty, robot. Julka, ty. Teraz wierzcie komuś. Hmm. Coś tu piszą. Znalazłam ciało. Albo ona nie kłamie, albo kłamie. Teraz nie wiem. Widzowie, jak myślicie? Ja zaryzykuję i w tą chyba Julka, w tego białego strzelę. Najwyżej przegram. Szczerze, biały już był, ale to mi się wydaje, że biały. Ziemniak łos... A, no, czyli tak jak wrobiła. Mm. No, never. Czyli ten po prostu to był self. No i znowu na czterech osobach startuję. Teraz mój czas na bycie impostorem. Mój. Teraz ja impostor. No co? Kto tu może być? Ja sobie zrobię taska. No i po tej rundce będziemy kończyć odcinek, bo no, telefon długo nie wytrzyma. To chyba był impostor. pięć, osiem, dwa, pięć, cztery, pyk. Dead boy. Teraz ona to znalazła. Teraz kto to może być? Dobra, kto tu może być, tak szczerze? Albo Julka, ta? Julka i ty, albo ja nie jestem. Kto zabił? Nie ja. Ja nie zabiłem, no to chyba P F spróbuję.
Nie ja, niebieski. Jeżeli to znowu będzie niebieski, to naprawdę. Na oczach, naprawdę. Szybciej. Dobra, czyli... Y, jaki Maciek? Aha, bo oni tu jeszcze są. No nie, na niebieskiego wywaliłem. No i zobaczymy, czy to był błąd, czy... Aha, no, czyli jako te ludziom się nie ufa. No, a my kończymy odcineczek, więc jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i do następnego odcinka. Cześć.